Za chwilę będę rozmawiał z Piotrem Szumlewiczem, dziennikarzem Resetu Obywatelskiego i przewodniczącym Związkowej Alternatywy o proteście kontrolerów. Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry.
Od wielu miesięcy trwa spór z kontrolerami lotów a władzami Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej. Jednym z elementów sporu jest kwestia obsady wieży kontrolnej. Do jakiego stopnia uznałby pan za bezpieczne pojedyncze obsadzenie wieży?
Znaczy generalnie ja ufam pracownikom, sam też się od wielu miesięcy interesuję tą problematyką. Ja myślę, że to jest taka problematyka, która z jednej strony jest bardzo złożona, ale z drugiej strony może być też zrozumiała dla pasażerów. Chodzi generalnie o to, że kontrola ruchu lotniczego to jest taka praca, która polega na śledzeniu samolotów. Czy one ma, mogą się zderzyć, nie mogą, czy jest zachowany dystans, czy samolot może wystartować o określonej porze, bo na przykład na jego drodze nie stoi jakiś inny samolot. No i generalnie kontrolerzy ruchu to są tacy ludzie, którzy śledzą właśnie ruch samolotów, ruch, który szczególnie gdy się zbliża okres wakacyjny, jest coraz gęstsza ta siatka, w związku z tym oni muszą na bieżąco w każdej sekundzie śledzić, gdzie latają, jakie samoloty, na, w tym wypadku na terenie całego kraju, całej Polski. No i są oczywiście takie sytuacje, kontroler jest człowiekiem, kontroler może zasłabnąć, kontroler może mieć biegunkę, kontroler może mieć zawał, mogą być różne zdarzenia losowe, kontroler może się bardzo zestresować, bo dowie się czegoś dramatycznego o swoim życiu prywatnym. To jest praca, która wymaga bezwzględnej koncentracji. W związku z tym kontrolerzy ruchu sami informują od wielu miesięcy, że wprowadzenie właśnie tej procedury Single Person Operations, czyli właśnie tego jednostanowiskowego zarządzania, jest po prostu niebezpieczna dla, dla ruchu lotniczego. Wystarczy, że w sytuacji, kiedy nad polską przestrzenią powietrzną jest kilkadziesiąt na przykład samolotów i kontroler traci przytomność, ma zawał, jak mówię, ma udar, coś złego się dzieje ze zdrowiem, ruch lotniczy przestaje być nadzorowany, jest groźba katastrofy lotniczej. O tym kontrolerzy ruchu lotniczego mówią od wielu miesięcy. Sprawa zaczęła się właściwie dwa lata temu, dlatego że ta procedura zaczęła się rozpowszechniać na początku epidemii koronawirusa. Wtedy jeszcze ostatecznie można to było zrozumieć, dlatego że rzeczywiście lotów było o wiele mniej. W pewnym momencie było ich rzeczywiście bardzo mało. Natomiast niestety można powiedzieć, rząd czy ówczesny pełniący prezesa obowiązki Janusz Janiszewski, prezes P A S P u, wykorzystał sytuację i zaczął właśnie rozpowszechniać tą procedurę. I w sytuacji, kiedy zaczęła rosnąć liczba lotów, skokowo zaczęła rosnąć, bo ona zresztą na krótko była zablokowana, zresztą nie chodzi tylko o loty pasażerskie, chodzi o loty cargo, chodzi o loty wojskowe, no to związki zawodowe kontrolerów, sami kontrolerzy pojedynczy nawet zaczęli mówić zaraz, musimy uważać, może dojść do katastrofy, nie poradzimy sobie. Polski ruch lotniczy, ruch lotniczy nad Polską jest zagrożony. Trzeba, panie prezesie, działać, panie ministrze, panie premierze. Tych listów czytałem je, rozmawiałem z kontrolerami, było mnóstwo, niestety rząd przez wiele miesięcy nie reagował i tak naprawdę nie chodzi w tym sporze przede wszystkim o pieniądze, chodzi przede wszystkim o pieniądze, pewnie zaraz przejdziemy, ale chodzi przede wszystkim o bezpieczeństwo. Obecnie, kiedy ruch lotniczy już jest rzeczywiście dosyć gęsty, rozpowszechnienie, masowe stosowanie tej procedury single person operations, czyli właśnie tego jednostanowiskowego zarządzania jest po prostu niebezpieczne dla, dla Polaków, dla pasażerów, również dla ludzi, no, jeśli się zderzą samoloty, to ofiar może być strasznie dużo, tak, i, i, i osób lecących samolotami, tych na dole, na których samoloty spadną, więc no, to jest scenariusz przerażający i o tym mówią niestety kontrolerzy i pan Horała, pan Morawiecki, no niestety nie zwracają na to uwagi od wielu miesięcy.
A czy rzeczywiście grozi nam zamknięcie nieba nad Polską?
No niestety tak, to znaczy te negocjacje, jak mówię, trwają od, od, od wielu miesięcy i rząd doprowadził do takiej sytuacji, że już cztery miesiące temu część kontrolerów złożyło wypowiedzenia, czy może inaczej nie złożyli wypowiedzeń, oni nie przyjęli wypowiedzeń zmieniających spółki, więc warto o tym pamiętać, dlaczego kontrolerzy odchodzą z pracy. Oni odchodzą z pracy, ponieważ, ponieważ P A S P zaproponował im takie zmiany zasad pracy, że oni po prostu ich nie zaakceptowali i powiedzieli, że nie będą pracować w instytucji, która nie dość, że radykalnie pogarsza ich warunki zatrudnienia, to jeszcze nie dba o bezpieczeństwo. Oni się jakby nie, nie chcą firmować działań, które są antypracownicze i po prostu przeciwne polskim obywatelom. W związku z tym w kwietniu odeszło z pracy, o ile pamiętam, około czterdziestu kontrolerów ruchu, natomiast to, co dzisiaj grozi zamknięciem nieba nad Polską, to jest koniec kwietnia i, i, i z końcem kwietnia ma odejść około stu osiemdziesięciu osób. Znaczy sto, jeśli sto czterdzieści parę, o ile pamiętam, razem to byłoby sto osiemdziesiąt z tymi, co już odeszli. Natomiast kontrolerów obszaru i zbliżania jest dwieście szesnaście, co oznacza, że zostałoby od pierwszego maja trzydziestu sześciu kontrolerów nadzorujących ruch, a trzydziestu sześciu kontrolerów obszaru i zbliżania nad całą Polską oznacza, zdaniem instytucji międzynarodowych, częściowe zablokowanie operacji lotniczych nad Polską. Według obecnych szacunków jest taka instytucja międzynarodowa, która się tym zajmuje, bo to nie polski rząd będzie decydować, czy niebo jest otwarte nad Polską, tylko jest coś, co się nazywa Eurocontrol. Eurocontrol szacuje, że obecnie od pierwszego maja może dojść do zablokowania około czterdziestu procent operacji lotniczych. Jeżeli nie dojdzie do porozumienia z kontrolerami ruchu, to w dalszej kolejności w zasadzie może być całkowicie zamknięte niebo nad Polską.
Wspomniał Pan o porozumieniu. Obie strony nadal nie doszły do porozumienia w sprawie kontrolerów lotów. Co stanowi problem w tej sprawie?
Tak jak mówię, pierwsza sprawa zasadnicza to jest kwestia związana z bezpieczeństwem i to jest ta procedura S P O, to Single Person Operations, i to jest rzeczywiście coś, co jest dla kontrolerów ruchu absolutnie kluczowe. Tam dochodziło jeszcze do wielu patologii związanych właśnie z naruszeniem procedur bezpieczeństwa, łącznie tych postulatów kontrolerów ruchu związanych z bezpieczeństwem jest, o ile pamiętam, dwadzieścia cztery. Kontrolerzy ruchu od wielu miesięcy informowali władze centralne, że pełniący pre-, obowiązki prezesa pan Janusz Janiszewski nie tylko, że nie dbał o bezpieczeństwo, ale wręcz naciskał na to, żeby, żeby nie informować, nie nagłaśniać patologii związanych właśnie z liberalizowaniem procedur bezpieczeństwa. Doszło do sytuacji, że dwóch kontrolerów ruchu działaczy związkowych zostało zwolnionych dyscyplinarnie za to, że właśnie mówili o tych procedurach bezpieczeństwa. W związku z tym związki zawodowe w PAŻP-ie wprost mówią, że natychmiast ma być przerwana ta, ta działalność władz PAŻP-u, która no, wymusza de facto, żeby kontrolerzy nie mówili o nieprawidłowościach, że to jest po prostu niebezpieczne. Natomiast jeśli chodzi o postulaty płacowe, warto też o tym powiedzieć, dlatego że władza, widzę, już przyjęła taką strategię, którą też stosowała wobec pracowników ochrony zdrowia czy nauczycieli, że oto ci ci kontrolerzy ruchu to są ludzie, którym się w głowach poprzewracało, zarabiają majątek i jeszcze żądają tutaj nie wiadomo czego. Znaczy, po pierwsze, wydaje mi się, że, że jeżeli by tak było, że ci kontrolerzy ruchu są tak fantastycznie wynagradzani, no to pytanie się narzuca, to dlaczego oni rezygnują z pracy? No to co, co się musiało takiego stać, że ludzie, którzy zdaniem pana Horały zarabiają majątek, im się w głowach przewraca, rezygnują z tak fantastycznie wynagradzanej płacy. Jak ja bym zarabiał tyle, co mówi pan Horała, czy tam nawet sto tysięcy miesięcznie, to wariactwem byłoby odchodzić z pracy, czyli coś takie tak złego się musi dziać, że oni rezygnują z tak świetnie wynagradzanej pracy. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, już w dwa tysiące dwudziestym roku były negocjacje płacowe i to wcale nie był spór o to, że kontrolerzy ruchu chcieli zachować swoje wysokie wynagrodzenia, a spółka chciała im obniżyć, tylko chodziło o to, jak obniżać. Wszyscy wiedzieli, że liczba lotów się radykalnie zmniejszyła. Kontrolerzy zaproponowali, żeby obciąć fundusz wynagrodzeń o ponad dziesięć milionów złotych miesięcznie. I co ciekawe, spółka mówiła o podobnej skali oszczędności P A S P, mówię o stronie pracodawcy. Tyle tylko, że kontrolerzy mówili o tym, że, że pensje powinny być obniżone dla wszystkich, łącznie z kadrą zarządzającą, że należy ściąć fundusz nagród, który był funduszem arbitralnym, zależnym wyłącznie od woli prezesa. Natomiast prezes wpadł na pomysł, pan Janiszewski, że on obniży o dwadzieścia pięć procent wynagrodzenia dla kontrolerów ruchu, natomiast funduszu nagród kompletnie nie ruszy. W ogóle zostanie ona, ten fundusz wynosił trzydzieści pięć milionów złotych w skali roku. W związku z tym pan prezes uważał, że w tej trudnej sytuacji na nagrody pieniądze powinny być to gigantyczne, zależne wyłącznie od niego, natomiast trzeba obcinać kontrolerom ruchu. I co ciekawe, ta sprawa została przeforsowana, po czym rok później pan prezes postanowił kolejną transzę obniżek wprowadzić dla pracowników o kolejne dwadzieścia pięć, a niekiedy nawet czterdzieści procent, także niektórzy mieli obniżone wynagrodzenia nawet o siedemdziesiąt procent. Natomiast fundusz nagród pan prezes postanowił zostawić niezmiennie, fundusz arbitralny, zależnie wyłącznie od jego widzimisię, plus wyszło na jaw w kontroli Najwyższej, w badaniu Najwyższej Izby Kontroli, że pan prezes sam zarobił jako prezes kwoty przekraczające bodaj, jeśli dobrze pamiętam, dwa i pół miliona złotych i zarazem pan prezes pobrał nienależnie kwotę dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych za, sprawę, za, za funkcję, której wcale nie sprawował, więc nielegalnie pobrał dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Więc jeśli chodzi o te spory płacowe również, to też to, co przekazuje Horała, to, co przekazują przedstawiciele rządu, jest niezgodne z prawdą, dlatego że wynagrodzenia dla kontrolerów ruchu zostały radykalnie obniżone, natomiast kadra zarządzająca nie chciała sobie obniżyć, utrzymywała bardzo wysoki fundusz nagród zależnych wyłącznie od niej. Nie jest też prawdą, według mojej wiedzy, to, co mówi właśnie strona rządowa, że ci kontrolerzy to zarabiają jakieś tam, nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie, dlatego że większość kontrolerów ruchu lotniczego zarabia stawki rzędu dziesięć dwanaście tysięcy. Tu trzeba też powiedzieć, ile kosztuje wykształcenie takiego jednego kontrolera, bo szacuje się, że to są kwoty przekraczające pięćset tysięcy złotych na jednego kontrolera ruchu, ruchu lotniczego. W związku z tym pozbycie się takiego kontrolera z, z, z P A S P u jest po prostu dla Polski no bardzo kosztowne, jest to bezsensowne wyrzucanie pieniędzy, jak mówię. Wykształcenie kontrolera ruchu lotniczego, który jest kształcony pod konkretne stanowisko. To nie jest tak, że może sobie przyjść ktoś z zewnątrz i od razu z dnia na dzień będzie kontrolerem. To są bardzo duże pieniądze, to jest bardzo trudna procedura, jest bardzo wielu kandydatów i rzeczywiście ci, którzy są kontrolerami ruchu lotniczego, przynajmniej dotychczas tak było, to są ludzie bardzo, bardzo wykwalifikowani, którzy no, są tą elitą elit, którzy przeszli kolejne sita konkursu. Zgłasza się tam co, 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 co roku właśnie do P A S P u ponad tysiąc osób, zostaje z nich kilkudziesięciu, w związku z tym no, to są ludzie, w których władowano bardzo dużo pieniędzy, bardzo wykwalifikowani, przygotowani merytorycznie, psychologicznie, przeszli różne testy. No i to rzeczywiście w tym kontekście jest bulwersujące, że władza no tak sobie luźno, że tak powiem, poczyna z tymi ludźmi i pozwala na odchodzenie ich z pracy.
Jeżeli chodzi o zamknięcie nieba nad danym krajem, podobno niebo nad danym krajem jest stosunkowo łatwo zamknąć, ale znacznie trudniej włączyć w system światowej kontroli lotów. Jeżeli dojdzie do zamknięcia nieba, to kiedy może ono ponownie zostać otwarte?
Znaczy tutaj jest problem, bo to jest sytuacja bezprecedensowa de facto. Nie ma w Europie kraju aż tak nieodpowiedzialnego jak Polska, który pozwoliłby sobie na coś takiego, żeby pozbawić się zdecydowanej większości kontrolerów ruchu lotniczego. To jest jakiś ewenement na skalę światową. Nie ma tak nieodpowiedzialnego rządu, który do czegoś takiego by dopuścił. Obecnie Eurocontrol, ta instytucja odpowiedzialna za Dopuszczanie de facto samolotów do lotów nad, nad danym krajem na świecie, nad Europą, no generalnie daje Polsce szansę. Tam trochę ludzie cały czas nie rozumieją, jak można było dopuścić do aż tak nieodpowiedzialnej sytuacji. No jeżeli nie będzie porozumienia między stroną rządową i kontrolerami ruchu, no to niestety mogą być konsekwencje no zupełnie nieobliczalne, dlatego że jeżeli ci kontrolerzy ruchu naprawdę z dniem pierwszego maja zrezygnują z pracy, to odbudowanie tej siatki będzie bardzo długo terminowe, z tego względu, że jak mówiłem, wykształcenie nowych kontrolerów ruchu to jest co najmniej kilka miesięcy, wbrew bzdurom pana Horały o tym, że on sobie może wojskowych ściągnąć. Nie może wojskowych ściągnąć, nikt nie będzie ich uznawał. Wojskowi nie mają testów, nie mają zezwoleń, nie są wykwalifikowanymi kontrolerami ruchu lotniczego. Również nie jest tak, że można sobie ściągnąć, nie wiem, z Bułgarii czy z Rumunii kontrolera ruchu lotniczego, dlatego że te testy kontrolerów ruchu są pod konkretne lotnisko. Oni muszą przejść testy związane z konkretnym lotniskiem, więc nawet jeżeli pan Horała przygotował rozporządzenie, swoją drogą jak na przedstawiciela partii, która ciągle mówiła o narodzie, jest to dosyć zabawne, że pan Horała napisał rozporządzenie, żeby wyeliminować obowiązek posługiwania się językiem polskim przez kontrolerów. Ale nawet jeżeli oni by to znieśli, to nie jest możliwe, żeby z dnia na dzień nagle ściągnąć na przykład stu kontrolerów z Bułgarii czy Rumunii, bo w innych krajach to lepiej zarabiają kontrolerzy ruchu. No w związku z tym, jeżeli nie będzie porozumienia, no to, to będzie dramat. No to znaczy to będzie na co najmniej kilka miesięcy zamknięcie nieba nad Polską. Szczególnie będzie to dotyczyć Warszawy. Zresztą w Warszawie większość lotów dotyczy właśnie lotniska Okęcie. No i scenariusz no, jest tragiczny de facto, to znaczy, bo tu nie chodzi, bo tu chodzi z jednej strony o bardzo duży dyskomfort dla obywateli i no, w dużej mierze dla wielu dziesiątek tysięcy osób zepsute wakacje i niemożliwość wyjazdu na wakacje samolotem, ale z drugiej strony to jest blokada lotów wojskowych, lotów cargo, więc to jest kwestia wpływu też na eksport Polski, to jest kwestia związana, no jest też, wiemy, wojna za naszą wschodnią granicą. No generalnie rzecz biorąc jest to scenariusz właściwie dramatyczny i to powinna być moim zdaniem dymisja wysokich urzędników łącznie z premierem.
Powiedział pan, że o konsekwencjach, czy poza zamknięciem nieba Eurocontrol może jeszcze jakieś inne konsekwencje, inne narzędzia wcielić w życie, wcielić w życie i jakieś konsekwencje wobec Polski wyciągnąć?
Znaczy Eurocontrol jest instytucją, jak sama też nazwa wskazuje, kontrolną. Znaczy to jest instytucja, która zajmuje się bezpieczeństwem lotu nad Europą. No i generalnie rzecz biorąc, jednym z podstawowych wymogów bezpieczeństwa jest kontrola no, lotów właśnie, tak? Czy te loty wyglądają bezpiecznie. Nie chodzi tutaj tylko o polskie samoloty, ale chodzi właśnie o wszelkie samoloty nad Polską. Jeżeli Jeżeli na przykład miałby lecieć przez Polskę jakiś samolot, no nie wiem, że tak powiem, no nie wiem, ze, ze Szwecji w dół, że tak powiem, to trzeba było Polskę po prostu omijać, ponieważ Polska nie miałaby, nie gwarantowałaby bezpiecznych przelotów nad swoją, nad swoim terytorium. No jeżeli nie ma wystarczającej liczby kontrolerów ruchu, no to mówiąc wprost, grozi to zderzeniem. No to to jest dokładnie tak samo, jakby nie było nadzoru nad ruchem kolejowym. No jeżeli nikt by nie nadzorował tego, czy po jakich torach jeżdżą pociągi, w którym kierunku i o której porze, to mielibyśmy w krótkim czasie katastrofę kolejową, w której zginęłoby wiele osób. W związku z tym, no, jak mówię, Eurocontrol to jest instytucja zajmująca się głównie właśnie bezpieczeństwem transportu lotniczego nad Europą. Brak kontrolerów ruchu oznacza brak tego bezpieczeństwa. Ja cały czas po cichu jednak liczę, że dojdzie do tego porozumienia, chociaż niestety z tego, co słyszę i śledzę te rozmowy, to problem polega na tym, że ta strona rządowa, nawet jeżeli chciałaby się dogadać, chce się dogadać, to po prostu, mówiąc kolokwialnie, jest na to za głupia. To znaczy sprawia trochę wrażenie ta strona rządowa, że w ogóle nie wie, o czym mowa. Czyli pani nowa, nowa pani prezes obiecuje, że coś zrobi, po czym po dwóch dniach się spotyka z kontrolerami ruchu i oni jej mówią, że nic takiego się nie zadziało, co pani obiecywała. Więc, więc tak jakby albo to jest jakiś, nie wiem, <laughs> sabotaż, albo, albo, al, albo po prostu no, no nowe władze PAŻP-u nie, wie, nie wiedzą w ogóle, na czym polega praca w tej instytucji. Więc no, generalnie rzecz biorąc, czasu jest bardzo mało, jest za tydzień, jest pierwszego maja, to też nie może być tak, że trzydziestego kwietnia wieczorem strony się dogadają i od pierwszego maja wszystko będzie w porządku, dlatego no jednak procedury wdrażania ich trwają. W związku z tym tak naprawdę no, liczą się godziny. No, kluczowe w tym kontekście jest to, jak mówię, rolą tych europejskich instytucji jest bezpieczeństwo. Jeżeli tego bezpieczeństwa nie ma, to nie ma lotów nad Polską i to jest jakby podstawowy problem, by nie powiedzieć dramat z perspektywy ekonomicznej, wojskowej, ruchu pasażerskiego, kontaktów międzyludzkich. No na, na chwilę obecną wygląda to mało optymistycznie.
Jeżeli jeszcze chodzi o samych kontrol-, kontrolerów, dlaczego kontrolerzy ruchu lotniczego na świecie mają wyraźne opory przed zastąpieniem kontroli krajowej kontrolą światową?
Znaczy, znaczy powiem tak, znaczy jest coś takiego jak kontrola światowa, można powiedzieć, to znaczy generalnie rzecz biorąc, my mówiliśmy o Eurocontrolu, czyli instytucji europejskiej, natomiast no z, z, z powodów, że tak powiem, oczywistych, te instytucje są ze sobą splecione, jest światowy system nadzoru ruchu lotniczego, ponieważ samoloty no, latają nawet na bardzo długich dystansach. Sami kontrolerzy ruchu lotniczego, to są ludzie, z którymi mam kontakt, który śledzę, no oni generalnie rzecz biorąc dbają z jednej strony o swoje prawa pracownicze, z drugiej strony no, nie chcą być winni jakiejkolwiek katastrofie i stąd oni bardzo dużo mówią o procedurach bezpieczeństwa. Z drugiej strony no, oni nie są osobami, które zajmują się wdrażaniem tych procedur. Wdrażaniem procedur zajmują się rządzący we współpracy z rządzącymi z innych krajów. Nawet najbiedniejsze kraje świata mają systemy nadzoru ruchu lotniczego, mają kontrolerów ruchu, więc Polska tu jest, no, chciałoby się powiedzieć w takim złym tego słowa znaczeniu, w awangardzie braku bezpieczeństwa i braku odpowiedzialności, bo nawet najbiedniejsze kraje świata dbają o swoją przestrzeń lotniczą i gwarantują e, samolotom z całego świata bezpieczeństwo przelotów nad swoim niebem. Więc, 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 więc tutaj Polska oczywiście jest częścią tej siatki światowej, natomiast zdumiewa to właśnie, że władza podchodzi tak lekko do tego, co się dzieje, no bo będą samoloty latały nad Kamerunem, nad Gwineą, nad Senegalem, nad Stanami Zjednoczonymi, Belgią, Francją, a nad Polską no niestety mogą nie latać, ponieważ Polska chyba jako jedyny kraj obecnie na świecie od maja nie potrafiłby zapewnić bezpieczeństwa nad swoim niebem. Ja nie mówię o tych terenach objętych obecnie wojną. Natomiast, no jak mówię, to jest jakiś przejaw bulwersującego braku odpowiedzialności, bo naprawdę niewiele trzeba i niewiele trzeba było, żeby to bezpieczeństwo nad Polską było. My mamy kontrolerów ruchu, to są ludzie świetnie przygotowani, świetnie przeszkoleni. My mamy dosyć dobry cały czas system szkoleń kontrolerów ruchu. Nikt to nie zgłaszał nigdy nieprawidłowości. Wszystkie instytucje międzynarodowe to akceptowały. Nie było zastrzeżeń, tych kontrolerów było tyle, ile trzeba. I, i to, że rząd doprowadził do sytuacji, że nagle tych kontrolerów ruchu z tygodnia na tydzień zaczyna brakować, no to rzeczywiście jakby rząd się musiał bardzo wysilić, żeby doprowadzić do takiej złej sytuacji.
A na koniec już tylko bym cię spytał, czy konflikt z kontrolerami jest jedynym, który występuje w Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej?
P A S P to jest instytucja, która, która skupia nie tylko kontrolerów ruchu, tam są między innymi, między innymi pracownicy, nazwijmy to administracyjni, z nimi też rozmawiałem, to są oczywiście ludzie, którzy zarabiają o wiele mniejsze pieniądze. Z nimi również od wielu, wielu miesięcy są konflikty. Oni też się skarżą, że ich pensje są bardzo niskie. Z drugiej strony oni są w pełni solidarni z kontrolerami ruchu i również mają bardzo duże pretensje do pracodawcy, że nie potrafi się porozumieć z kontrolerami. Wiem o tym, że w pewnym momencie były na przykład sygnały odnośnie mobbingu ze strony bliskich zaufanych byłego prezesa, pana Janiszewskiego, i były to sprawy, które no na ostrzu noża w pewnym momencie były. Również rozmawiałem na ten temat ze związkowcami. No natomiast tutaj można powiedzieć, że cieszy to, że z tego co wiem przynajmniej, bo, bo śledziłem tą sytuację i rozmawiałem z wieloma ludźmi, że te stanowiska, które, które były kierowane do strony rządowej, do opinii publicznej ze strony związków zawodowych w P A S P-ie, to były pisma podpisywane przez wszystkie związki zawodowe, nie tylko reprezentujących kontrolerów ruchu, ale również tych, które reprezentowały tą stronę, nazwijmy to administracyjną, tak? Czyli nie tych ludzi, którzy nadzorują ruchem lotniczym, tylko tych, którzy pracują w administracji P A S P-u, więc tutaj jest solidarność ze strony pracowników i można powiedzieć, że jak chodzi o tą część administracyjną, no to tam rzeczywiście Jest również dużo patologii, bo tam między innymi te stawki wynagrodzeń są naprawdę bardzo niskie, niekiedy one nieznacznie przekraczają płacę minimalną. W związku z tym tu rzeczywiście myślę, że potrzebna jest dobra zmiana i dobre zarządzanie odnośnie całego, całej Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej, tak odnośnie kontrolerów, jak i odnośnie właśnie tej części administracyjnej.
I jeszcze bym zadał takie pytanie, w jakim stanie Pana zdaniem jest Polska Agencja Żeglugi Powietrznej, biorąc pod uwagę konflikty z kontrolerami i to, co teraz Pan powiedział?
Ja bym powiedział, że, że P A S P jest o tyle, można powiedzieć, do niedawna przynajmniej był w dobrej bardzo kondycji, miał bardzo wykwalifikowane kadry, miał rezerwy, miał rzeczywiście zespół ludzi, którzy no, profesjonalnie wykonywali swoje obowiązki. Natomiast od kilku miesięcy czy kilkunastu w wyniku tego, co robił pan Janusz Janiszewski, wspierany niestety przez właściwie cały rząd, no ta kondycja się pogarsza. Jeżeli rzeczywiście dojdzie do sytuacji, że wraz z końcem kwietnia odejdzie z pracy łącznie około stu osiemdziesięciu kontrolerów na sześćset, no to rzeczywiście jakość P A S P-u się radykalnie pogorszy. Jeżeli rząd zacznie podejmować jakieś chaotyczne działania, żeby li-, że liberalizując wszelkie procedury będą ściągać nie wiadomo skąd kontrolerów ruchu i nie wiem, w jakimś ultra przyspieszonym trybie przyznawać uprawnienia ludziom w zasadzie nieprzygotowanym, no to niestety renoma, prestiż P A S P-u poleci na łeb, na szyję. Może być wtedy problem w ogóle z uzyskiwaniem różnego rodzaju zezwoleń ze strony Eurocontrolu czy innych instytucji, które zarządzają ruchem lotniczym nad Europą. Być może część linii lotniczych w ogóle nie będzie chciała latać nad Polską. Więc jak mówię, do niedawna, niezależnie od nieodpowiedzialnych działań zarządu P A S P-u, P A S P jako instytucja miał dobrą renomę, duży prestiż siłą przede wszystkim swoich pracowników, natomiast w wyniku niemądrych, nieodpowiedzialnych działań pracodawcy, pracodawcy wspieranego bezpośrednio przez rząd, bo przypomnę, że Polska Agencja Żeglugi Powietrznej jest instytucją państwową, nawet nie spółką Skarbu Państwa, jest instytucją w pełni państwową, zarządzaną bezpośrednio przez państwo. No jeżeli, no i w wyniku tych działań polskiego państwa i zarządu P A S P-u, no rzeczywiście renoma i prestiż P A S P-u mogą spaść. Bardzo by to miało zły wpływ dla Polski.
Bardzo dziękuję za rozmowę.